Amen. Ewangelia na niedzielę, Ewangelia na święta. Rozpoczęliśmy okres Wielkiego Postu. Przed nami pierwsza niedziela Wielkiego Postu. I w tę niedzielę będziemy czytać Ewangelię Świętego Mateusza, fragment z 4 rozdziału, wersety 1-11. Potocznie nazywamy ten tekst Kuszenie Jezusa na pustyni. Zobaczmy ten tekst, posłuchajmy, przeczytajmy sobie wspólnie, a potem krótki komentarz, by przygotować naszą osobistą modlitwę z tą stronicą Biblii, ważną stronicą, ale także, by przygotować się do udziału w niedzielnej liturgii mszy świętej. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 4, wersety 1-11. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. Lecz on odparł: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego. Postawił na szczycie narożnika świątyni, rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie i na rękach nosić cię będą, abyś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus, ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Jeszcze raz wziął go diabeł na wysoką, bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odpowiedział mu Jezus: idź precz, szatanie. Jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł. Oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 4, wersety 1-11. Ten tekst słyszymy na rozpoczęcie Wielkiego Postu, bo dobrze wiemy, że niedziele Wielkiego Postu wyznaczają pewien ważny rytm naszej formacji duchowej, naszego przygotowania do świąt Paschy, do świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Mówimy o kuszeniu Jezusa i tak często powtarzamy tytuł tego fragmentu Ewangelii Świętego Mateusza.
Także zwracamy często uwagę, że jest mowa o diable, o kusicielu i o szatanie. Oczywiście my rozumiemy te słowa już z tym doświadczeniem teologicznym Kościoła przez wieki. Natomiast myślę, że może warto, żebyśmy zobaczyli ten tekst w takiej całej prostocie, żeby odkryć bogactwo tego tekstu w historii Jezusa, w historii Kościoła, przede wszystkim w historii, w życiu każdego z nas. Jest mowa o kuszeniu, tak to tłumaczymy. Raczej możemy powiedzieć prościej, te słowo greckie, czasownik peirazo, oznacza doświadczać, wystawiać na próbę, kusić, ale może lepiej używać słowa uwodzić, uwodzenie Jezusa. Diabeł, diabolos to oszczerca. Oczywiście tłumaczymy go jako diabeł, ale to jest ten oczerniający, oszczerczy. Zobaczmy, że diabeł nie przedstawia się jako przeciwnik Jezusa, ale byśmy wręcz powiedzieli jako współpracownik Jezusa, który chce sukcesu Jezusa. I widzimy Jezusa, który napełniony Duchem Świętym, jesteśmy po doświadczeniu chrztu Jezusa w Jordanie i Jezus na tej pustyni przebywa 40 dni i 40 nocy. Pości. To nie jest post religijny, byśmy mogli powiedzieć. Pamiętamy, dobrze wiemy, że na przykład Ramadan pości się za dnia, w nocy nie trzeba pościć. Tu jest wyraźnie powiedziane, że Jezus pości dniem i nocą. Sama cyfra, liczba 40 oczywiście jest liczbą symboliczną. To w Biblii czas jednego pokolenia. To liczba, która wyraża pełnię, całe życie człowieka, całe życie Jezusa. I z pewnością możemy powiedzieć, że przez całe życie Jezus będzie doświadczał wystawiania na próbę, kuszenia, uwodzenia przez instytucje religijne ówczesnego Izraela, ale także przez swoich uczniów. Mateusz próbuje pokazać nam podobieństwo tego doświadczenia Jezusa z tym doświadczeniem, które mieli Mojżesz i Eliasz w Starym Testamencie. Zobaczmy dwa krótkie cytaty dotyczące Mojżesza. Księga Wyjścia, rozdział 24. Mojżesz wszedł w obłok na szczycie góry i został tam 40 dni i 40 nocy. Księga Wyjścia, 34 rozdział. Mojżesz przebywał z Panem 40 dni i 40 nocy, nie jadł wówczas chleba, ani nie pił wody, a na tablicach zapisał słowa przymierza, 10 przykazań.
A co do Eliasza, na przykład weźmy fragment z pierwszej Księgi Królewskiej, 19 rozdział. Anioł Pana wrócił i drugi raz go trącił Eliasza, mówiąc: wstań i najedz się, gdyż czeka cię długa droga. Wstał więc, zjadł i napił się, a potem umocniony tym posiłkiem szedł przez 40 dni i 40 nocy aż do Bożej Góry Horeb. A więc widzimy wyraźne nawiązanie w opowiadaniu Mateusza do tych wydarzeń biblijnych, w których uczestniczyli Mojżesz i uczestniczył Eliasz. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła, a gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel, rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. Uwodziciel nie kwestionuje prawdy, że Jezus jest Synem Bożym. Ta prawda została przed chwilą ogłoszona przez Boga Ojca. On jest Synem umiłowanym, w którym mam upodobanie. A więc to określenie, jeśli jesteś Synem Bożym, może lepiej dla nas roboczo przetłumaczyć: ponieważ jesteś Synem Bożym, wykorzystaj swoją moc dla siebie. Ale dobrze wiemy, że Jezus działa w radykalnie inny sposób. Jezus nie przyszedł na świat dla siebie. Nie ma zadbać o swój pokarm, o to, żeby zaspokoić swój głód, ale sam staje się chlebem. On będzie karmił innych, tych, którzy potrzebują nowego życia. To Jezus dzieli się życiem, a nie zabiera życie dla siebie. To Jezus wydaje się w ręce ludzi. Dlatego ta zdecydowana odpowiedź Jezusa. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale tym wszystkim, co pochodzi z ust Boga. Przeczytajmy sobie może całe to zdanie z Księgi Powtórzonego Prawa z 8 rozdziału. On cię uczył pokory, dawał odczuć głód, ale również karmił manną, której nie znałeś ani ty, ani twoi przodkowie. Chciał cię pouczyć, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale tym wszystkim, co pochodzi z ust Pana. A więc Jezus będzie mnożył chleb, będzie dzielił ten chleb z tłumami, ale w ten sposób będzie pełnił wolę Ojca, nie wolę szatana. A w modlitwie Ojcze Nasz zaprasza nas nieustannie, byśmy właśnie naszego Ojca Niebieskiego prosili o chleb codzienny.
Druga pokusa, drugie uwodzenie. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół, napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie i na rękach nosić cię będą, abyś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Jesteśmy w świętym mieście. Święte miasto to oczywiście jest Jerozolima, tak jak wieczne miasto to Rzym. Jest mowa, że Jezus zostaje zaprowadzony na szczyt narożnika świątyni. To słowo, które jest użyte, potocznie przede wszystkim określa skrzydełko, czy wieżyczka, szczyt narożnika. Ciekawe, że właśnie ten psalm, który cytuje kusiciel, uwodziciel, 91, wcześniej właśnie mówi o skrzydełkach. I mamy taki cytat. Piórami swymi cię okryje i pod jego skrzydła się schronisz. Jego wierność jest tarczą i obronnym murem. Dobrze, nie wiemy do końca, co to był ten narożnik, szczyt, wieżyczka czy skrzydełko. Natomiast dobrze wiemy, że w tradycji żydowskiej Mesjasz miał się publicznie okazać właśnie w świątyni. Tak mówi wiele ksiąg apokaliptycznych, które zapraszają właśnie i pokazują, że jak Mesjasz przyjdzie, to publicznie objawi się w świątyni. A tutaj kusiciel, diabeł, proponuje Jezusowi, używając właśnie tego 91 psalmu, żeby zrobił wydarzenie widowiskowe. Rzuć się. Będą cię nosić aniołowie na rękach. Ktoś kiedyś powiedział, określił tą pokusę czy to uwodzenie jako pokusa adrenaliny. A więc podbij emocje, zrób show i wtedy jeszcze bardziej osiągniesz sukces. Przecież na tym powinno ci zależeć. I odpowiedź Jezusa znowu cytatem z Księgi Powtórzonego Prawa. Nie będziesz wystawiał Pana na próbę waszego Boga, tak jak wystawialiście go na próbę w Masa. Czytam tekst z tłumaczenia greckiego, a więc z hebrajskiego. Mamy tam liczbę mnogą. Nie będziecie wystawiali na próbę Pana waszego Boga, tak jak wystawialiście go na próbę w Masa. Natomiast tekst grecki Starego Testamentu już używa właśnie formy pojedynczej, tak jak cytat w Ewangelii Świętego Mateusza. I wreszcie mamy trzecie uwodzenie, trzecią pokusę.
Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. A więc widzimy, że zmiana jest stylu tych uwodzeń i pokus. Tak jak te dwie pierwsze odnosiły się do Mesjasza i jego misji, tak teraz ta pokusa, to uwodzenie, które dotyczy bogactwa i władzy. W Ewangelii Świętego Łukasza w 4 rozdziale, gdy są właśnie ten opis kuszenia Jezusa na pustyni, diabeł mówi wyraźnie: wszystko jest moje. U Łukasza władza i bogactwo pochodzą od diabła. Posłuchajmy tego krótkiego cytatu. Dam ci tę całą władzę i jej przepych, ponieważ mnie ona została powierzona i mogę ją dać komu chcę. Jeśli więc oddasz mi hołd, wszystko będzie twoje. Dobrze wiemy, że Łukasz ma swoją wizję bardzo radykalną, ważną dla wspólnoty Kościoła właśnie bogactwa i władzy. W drugim liście do Koryntian 4:4 czytamy: gdyż Bóg tego świata zaślepił ich pozbawione wiary umysły, aby nie zobaczyli blasku Ewangelii o chwale Chrystusa, który jest obrazem Boga. Władza i bogactwo dane przez Boga tego świata zaślepiają i nie pozwalają odkryć bliskości Boga. Mamy też w Ewangelii Świętego Jana wiele takich przykładów, że Jezus mówi: teraz dokonuje się sąd nad tym światem, teraz zostanie usunięty władca tego świata. Już nie będę długo z wami rozmawiał, gdyż nadchodzi władca tego świata, który nie ma nic wspólnego ze mną. I ostatni cytat z Ewangelii Świętego Jana: sąd, bo władca tego świata został osądzony. I krótki fragment jeszcze z listu do Efezjan, 2 rozdział. Także wy byliście umarli z powodu waszych występków i grzechów, które popełniliście wtedy, gdy postępowaliście zgodnie z zasadami tego świata. W posłuszeństwie temu, który panuje nad mocą, powietrzem, duchem działającym obecnie w synach buntu. A więc to określenie, które słyszymy w Ewangelii Świętego Mateusza, w tym ostatnim uwodzeniu, ostatniej pokusie właśnie bogactwa i władzy, chce nam pokazać, że wizja Jezusa, wizja Kościoła, wizja, którą będziemy za chwilę, już rozmawialiśmy o tym, ale w chronologicznym następstwie, właśnie w błogosławieństwach, to wizja nie bogactwa i władzy, ale pokory, służby i budowania sprawiedliwości między ludźmi.
Jest mowa o oddawaniu pokłonu. Ten obraz oddawania pokłonu widzimy często w Ewangeliach, na przykład w opisach uzdrowienia, gdy chorzy przychodzą i oddają Jezusowi pokłon, albo ludzie, którzy proszą o szczególną łaskę. My troszkę zatraciliśmy to doświadczenie oddawania pokłonów. Widzimy to na przykład u muzułmanów, którzy przyjęli z chrześcijaństwa właśnie tę postawę czczenia Boga przez oddawanie pokłonu. I odpowiedź Jezusa znowu z Księgi Powtórzonego Prawa: będziesz się bał Pana, Twojego Boga, Jemu będziesz służył i na Jego imię będziesz przysięgał. Jest mowa, ostatnie zdanie tego naszego opowiadania z Ewangelii Świętego Mateusza. Wtedy opuścił go diabeł, a nie, jeszcze wróćmy, przepraszam. Jezus mówi jasno do diabła: idź precz, szatanie, szatan, idź precz, szatanie. Szatan to przeciwnik. I dobrze wiemy, że to samo zdanie, idź precz, szatanie, Jezus wypowie do świętego Piotra. Czytamy to w 16 rozdziale Ewangelii. Hypage satana. Idź precz, szatanie, ode mnie. Mówi Jezus w 4 rozdziale i w 16 do Piotra, który proponował właśnie uwodzić Jezusa i pokazywał mu łatwiejsze drogi do osiągnięcia mesjańskiego sukcesu. Kuszenie kojarzy nam się z propozycją zła i grzechu. Tutaj byśmy mogli właśnie użyć tego słowa uwodzenie. To jakieś zaproszenie do drogi na skróty, do łatwiejszej ścieżki. Tak się nam niejednokrotnie w życiu wydaje, że można łatwiej osiągnąć cel w naszym życiu. Sukces bez wysiłku, jedność budowana bez przebaczenia, miłość bez umierania, pokój bez pokory. Nie da rady w ten sposób, choć jesteśmy zwodzeni, że można pójść na łatwiznę. Druga pokusa, nazwaliśmy ją roboczo pokusą adrenaliny, pokusą popularności. Wszyscy muszą mnie lubić, wszystkim muszę się podobać, wszyscy muszą mnie cenić. Robię wszystko, by być popularnym, nawet udając kogoś innego. I wreszcie ta pokusa bogactwa i władzy. Jezus proponuje zupełnie co innego, pokorę i służbę. Nic dla siebie, wszystko dla innych. I to jest też ważne dla nas w tym okresie Wielkiego Postu, żeby właśnie zrezygnować z życia dla siebie, by żyć dla innych ludzi. Dlatego Kościół proponuje jałmużnę, modlitwę i post. To droga do tego, by już nie żyć dla siebie, ale żyć dla drugiego człowieka. Amen. Błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy. Niech Pan Bóg wam błogosławi.